Badam się regularnie, wszystkich do tego zachęcam. Oczywiście staram się nie przesadzać, no, nie będę tutaj popadać w hipochondrię, ale wiedzieć zawsze lepiej wcześniej niż później.
A jakie badania są dla Ciebie takie must have, które co roku zawsze wykonujesz?
Zdecydowanie cytologia, badania krwi od czasu do czasu zdecydowanie. No i jeżeli coś mnie gdzieś jakoś zaboli, to, to staram się, no może nie od razu pędzić do lekarza, ale jednak to sprawdzać.
Masz też takie wrażenie, że w tym zakresie też trzeba edukować e, społeczeństwo, bo to jednak badanie jest czymś, co my często odkładamy, że ani teraz, może później, albo może coś nam wykryją.
Tak, tak, ale myślę też, że, że należy edukować społeczeństwo również w kwestii szczepionek, bo obserwuję teraz ten trend, który mnie bardzo, bardzo niepokoi, odwrotu od szczepionek, od takich sprawdzonych szczepionek, które od lat ratują życie i jeżeli mogę do czegoś wykorzystać tę moją rolę lekarki, to, to na pewno do tego, że mam takie marzenie, żeby ludzie wiedzieli, jak wspaniałym wynalazkiem szczepienia są i że trzeba z tego korzystać. Ja jestem świeżo po szczepieniu na H P V, wszystkim to polecam i to jest jedno ryzyko raka mniej. Także bardzo chciałabym, żeby, żeby ludzie byli świadomi, żeby ufali naukowcom i żeby się nie bali. Też słyszałam niepokojące bardzo wieści ze Stanów Zjednoczonych, że niezaszczepione dziecko zmarło na odrę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To jest przerażające. Także bardzo proszę, nie ryzykujmy życia dzieci, nie ryzykujmy życia swojego i ufajmy naukowcom.